Polska w nadchodzących dniach ponownie znajdzie się pod wpływem zimowej aury. Środa przyniesie opady śniegu, które w wielu regionach mogą być intensywne. Pokrywa śnieżna lokalnie osiągnie nawet dziewięć do dziesięciu centymetrów. Zmiany w pogodzie będą wyraźne, a mieszkańcy muszą przygotować się na trudniejsze warunki na drogach i chodnikach. Największe opady śniegu prognozowane są dla południowych i wschodnich regionów kraju. W Małopolsce, na Podkarpaciu oraz w rejonach górskich możliwy jest przyrost pokrywy śnieżnej o osiem do dziesięciu centymetrów. W centralnej części Polski śnieg będzie mniej intensywny, ale wciąż może osiągnąć od czterech do sześciu centymetrów. Na północy kraju opady będą przelotne, a śnieg szybko zacznie topnieć z powodu wyższych temperatur, które w dzień wyniosą około dwa stopni Celsjusza. Temperatury w nocy w większości regionów spadną do minus pięciu stopni Celsjusza na wschodzie i w górach oraz do minus dwóch stopni Celsjusza w centralnej Polsce. W ciągu dnia na południu i wschodzie termometry pokażą od minus dwóch stopni Celsjusza do zera stopni Celsjusza, podczas gdy na zachodzie kraju temperatura wzrośnie do trzech stopni Celsjusza. Takie zróżnicowanie oznacza, że w niektórych miejscach śnieg utrzyma się dłużej, a w innych szybko zmieni się w błoto pośniegowe. Silniejszy wiatr, osiągający prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę, pojawi się głównie na północy Polski. Może on powodować zawieje śnieżne, szczególnie na otwartych przestrzeniach. Widoczność na drogach będzie ograniczona, a dodatkowym utrudnieniem mogą być oblodzenia, szczególnie rano i wieczorem. Eksperci zalecają zachowanie ostrożności zarówno kierowcom, jak i pieszym. Oblodzone nawierzchnie i zaspy mogą stać się przyczyną wypadków, dlatego warto dostosować prędkość jazdy do warunków oraz używać odpowiedniego obuwia. W domach warto zadbać o ogrzewanie i przygotować się na ewentualne utrudnienia związane z intensywnymi opadami. Prognozy na kolejne dni wskazują, że śnieżyce mogą powrócić, szczególnie na wschodzie i w rejonach górskich. Jednocześnie w zachodniej części kraju spodziewane jest chwilowe ocieplenie, które może przynieść opady deszczu. Zmienna aura sprawia, że warto regularnie śledzić prognozy i być przygotowanym na dynamiczne zmiany pogodowe.